Ten niewielki budynek w małej uliczce niedaleko centrum miasta to miejsce pracy Henryka Mielniczuka, z wykształcenia poligrafa i znanego od lat introligatora. Pierwszego z prawdziwego zdarzenia introligatora, jaki pojawił się w okolicy kilka lat temu. Wiele lat liczą też sobie te urządzenia, tak jak stara maszyna, krajarka ręczna zrobiona w latach 40. w Niemczech. To nie jedyny sprzęt pamiętający dawne czasy.
To jest Ideal Forte, to też produkcji dawnego RFN-u w słynnym mieście znanym z budowy maszyn poligraficznych Heidelbergu, w Zagłębiu Ruhry. I to jest maszyna no, półautomatyczna, bo jest wszystko ten elektronika. O, tu prasę się puszcza.
Pan Henryk nie pochodzi z Biłgoraja. Urodził się w miejscowości Zagroda, niedaleko Zamościa, a z zawodem introligatora po raz pierwszy zetknął się w Krasnymstawie. Swój pierwszy zakład introligatorski założył w 1956 roku z kolegą na Mazurach.
Tam po prostu nauczyłem się tego zawodu już prawie. Bardzo mi się to podobało, więc pracowałem. Mało tego, trzeba było jeździć po 100, więcej nawet kilometrów i zwozić pracę, zlecenia. Zleceń tam nie było. To już do mnie należało, ja byłem młodym człowiekiem, więc jeździłem, przywoziłem pracę, odwoziłem po wykonaniu, tak 2 lata. Ale później z jednego końca na drugi koniec Polski brali wówczas do wojska.
I tak pan Henryk rozpoczął naukę w Technicznej Szkole Wojsk Lotniczych w Zamościu. Jako introligator pracował również właśnie w wojsku. Do czasu, a był to początek lat 60., kiedy kolega dał mu znać, że praca czeka na niego w Biłgoraju, że tu znajdzie zatrudnienie w drukarni mieszczącej się w nieistniejącym już budynku Knapów. Przez jakiś czas był też szefem dużej drukarni w Łukowie. Własny zakład introligatorski Henryk Mielniczuk otworzył w Biłgoraju w 1988 roku. Początkowo mieścił się na ulicy Nadstawnej, od dłuższego już czasu znajduje się w tym miejscu. Położony nieco na uboczu, ale trafi tu każdy, kto chce przywrócić dawny blask ulubionej książce.
Nie chcę się chwalić, ale w tej chwili jestem jedynym zawodowym introligatorem, bo przy każdej drukarni tam coś robią, bo przecież muszą mieć jakiegoś introligatora, żeby przecież książeczki jakieś, nie broszury, jakieś introligatorstwo przemysłowe. Trzeba po prostu to wykańczać, te druki, które tam drukarnia wydrukuje. No ale jeśli chodzi o introligatorstwo galanteryjne, to tutaj w okolicach nie ma.
Bo tylko prawdziwy zawodowiec po latach doświadczenia potrafi wypowiedzieć takie słowa.
Jeszcze mimo tylu lat jeszcze się uczę, sam jeszcze coś tam uzupełniam, coś tam ulepszam i tak dalej. Także tak, ja bym, tak, nie, to jest, niektórzy uważają, że to trzeba bardzo dużo cierpliwości, że to jest żmudne, że to jest nudne.
Lubi pan swoją pracę? To nie jest takie żmudne?
Ja tak nie uważam. Ja po prostu lubię ten zawód. I mnie to do dzisiaj, ja pracuję przecież 75 lat, już skończyłem i ja mogę pracować przy tym, dlatego że to nie jest po prostu praca ciężka fizycznie.
Ciężka fizycznie może nie, ale wymagająca staranności i cierpliwości, dobrego oka i pewnej ręki, jak u chirurga. Operacja na zniszczonej książce to też nie jest prosta sprawa i nie można się pomylić, bo pacjent tego nie przeżyje. A pacjenci, czyli w tym przypadku poniszczone książki, trafiają na ten stół w różnym stanie i o różnej porze.
Na przykład książki biblioteczne, prywatne, zrobione, <clears throat> o, wykonane są na tym.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Klientka, tak?
Tak?
Chyba tak.
Zapraszamy.
Także
Ta klientka zleciła posklejać i obłożyć tę starą książkę z przepisami na powidła i sałatki, które chciałaby przekazać dzieciom i wnukom.
No, pożyczyłam koleżance i o takie mi rzeczy zrobiła.
właśnie o to chodzi. I to trzeba oddać.
Nie, nie, ja jej pożyczyłam, to jest moja i ona mi tak źle zrobiła.
Aha. A to ona niech oprawia.
A no właśnie, a ja teraz sobie i no właśnie.
No, a nie. To ona przed oddaniem powinna to oprawić.
Ona miała problem oddać.
Tu będzie problem, bo tego tak to się zdejmie, bo tu nie ma liter, ale tutaj tego się nie...
No. Ja nie wiem, bo to jak zedrze, to nie będzie liter. To już będzie.
Tak, bo litery są.
To można będzie przeciąć tym.
Ja to sobie poradzę z tym.
Książka jak nowa trafi z powrotem do rodzinnej biblioteczki. Niektóre z dzieł pana Henryka trafiały nawet do Watykanu, a ostatnio miał zlecenie z Nowego Jorku. Pracował nad 40 tomami ksiąg numizmatycznych. Ta Biblia oprawiona w skórzaną okładkę to również jedno z jego najnowszych dzieł. Zdaniem pana Henryka sposób, w jaki właściciel obchodzi się z książką, oddaje często jego prawdziwy charakter i podejście do innych rzeczy.
Ale mam i takie przykłady, że oprawiłem Biblię jednemu panu. Za parę miesięcy przyniósł mi z powrotem, mówi, panie, tutaj powyrywane są, powychodziły kartki i tak dalej, może pan to powkleja. A ja mówię, no dobrze, ale to trzeba teraz znowu szyć, bo to przecież pan nie... Ja wziąłem to, zobaczyłem w środku był pająk zasuszony, plewy nawet, nie wiem, czy w stodole to czytał, czy coś. W każdym razie jakieś okruchy ciasta, cukier. No to tak szanuję właśnie, tak czyta Biblię.
Dla kogoś, kto dużo czyta, książki przedstawiają bezcenną wartość. Dla innych są nic nie warte, nawet poszanowania, mówi pan Henryk.
Zależy od człowieka.
Każdy charakter człowieka też może się po prostu uzewnętrzniać przy korzystaniu z literatury, z książki.
Obecnie introligatorstwo to nie jest zajęcie, które pozwoliłoby na godne życie. Mam emeryturę, a książkami zajmuję się z przyjemności, mówi pan Henryk.
Ja robię to w tej chwili to prawie że dla przyjemności, bo na tym nie zarobi dużo. Nie ma, jakby były prace, ale znowu w moim wieku to też nie będzie pracował człowiek 8 czy 10 godzin non stop. Także, no ale jeszcze ratuje się niektóre książki.
Ratowanie książek to hasło brzmi jak życiowa misja. Trudna do wypełniania w czasach, kiedy o kupowaniu książek myśli jedynie co dziesiąty Polak, a na ich szanowanie stać też coraz mniej osób. Bo zawsze przecież można zamówić nowy egzemplarz w internecie. Nie pozostaje więc nic innego, jak życzyć panu Henrykowi jak najwięcej klientów, bo to będzie świadczyć o tym, że jednak pozostał w nas szacunek dla słowa i rodzinnych pamiątek. Takich jak ta książka pełna kulinarnych przepisów przekazywanych z pokolenia na pokolenie.